Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w niedzielę. Chłodny poranek. W tej chwili 2 stopnie odczuwalne, minus 2. 74% zachmurzenia. Umiarkowana jakość powietrza. Od godziny 15 do 16 6 stopni na plusie, także chłodniej się zrobiło w ogóle. No ale cóż poradzić na to. Pozdrawiam Was ciepło, życzę miłej niedzieli. Robótki przybywa. Nie tak szybko, jakbym chciała, to znaczy może i nie chciała, bo tak no nie śpieszę się ostatnio. Troszeczkę miałam takie wolniejsze dni, więc i tutaj było wolniej. No i tak, chciałam powiedzieć, że dziękuję Wam bardzo za wszystkie Wasze opinie dotyczące tych rękawków. Miała być kamizelka, ale w związku z tym, że kupiłam więcej włóczki, więc rękawki wyjdą z pewnością i to będzie letni sweterek. Na kamizelkę jeszcze zdążę, jeszcze jakąś włóczkę dokupię i zrobię. A to będzie taki letni sweterek rozpinany. Tu będzie taki dekolt w serek. Przyda się na pewno na takie chłodniejsze dni. Kamizelka będzie letnia. Zaraz pokażę Wam jeszcze raz tą włóczkę, z której będę robiła. Włóczka Alize. To będzie taka typowo letnia kamizelka z cienkiej włóczki. Kolor mięty. No i jaki tu wzór pasuje, jak myślicie? Ja już wiem, <laughs> dlatego Wam pokazuję, bo już jestem pewna, jakim będę robić. I będzie to wzór listki. Zaraz pokażę na bluzce, bo to jest mój ulubiony wzór. Ale tu będzie, myślę, pasować idealnie. No i zobaczcie. Wzór listki. I tu będą listki. Kamizelka wykonana całym tym wzorem będzie przód i tył.
Bardzo ładnie się układają. Zaraz Wam pokażę ten schemat, który mam w zeszycie zapisany. No już nie pamiętam, z ilu rzędów się składa, ale sporo jest tych rzędów. No ale efekt jest bardzo fajny. Efekt jest fajny i tu będzie kamizelka letnia robiona wzorem listki. I tu jest ten wzór ażurek listki. O, jest. Ja myślę, że któregoś razu Wam pokażę ten wzór. Najlepiej byłoby pokazać, bo sporo tego tutaj jest. No trochę jest tych rzędów ażurek listki. I jeszcze na drugiej stronie. Razem jest 24 rzędy. Także troszeczkę tego jest. Ale wzór naprawdę jest idealny. Na takie wyroby właśnie, na takie wyroby świetny. Zobaczcie, piękny jest. No i czy nie sprawdzi się w tej włóczce? Będzie super. Pogoda dzisiaj niespacerowa, zimno, wiatr porywisty, chłodny. Więc cóż, żywej duszy nie widać na dworze z jednej, z drugiej strony. Ludzie siedzą w domach, bo zimno, odpoczywają. I ja też dzisiaj taki sobie zrobiłam dzień. Zaraz zaparzę kawkę i będzie taki relaks. Dawno nie piłam kawy w stargardzkiej filiżance, więc dzisiaj będzie Stargard pod szczęśliwą gwiazdą. Dzisiaj ugotowałam jeszcze pomidorową na skrzydełkach, ależ przepyszna. Uwielbiam, a już dawno nie gotowałam. Smacznego.